Cześć! Dziś szybki odcinek o wyrobie octu z owoców bzu czarnego. Ocet ten zrobiłem w tamtym roku z pulpy pozostałej po robieniu syropu z owoców bzu. Owoce na potrzeby wyrobu z nich soku były wygotowane, a następnie sok z nich wyciśnięty. No i pozostało mi takiego surowca całkiem sporo. Mogłem je wyrzucić na kompost lub ewentualnie nastawić na nich nalewkę lub ocet. Wybrałem ocet, bo nie jestem zbyt wielkim fanem alkoholu, plus słyszałem akurat różne dziwne opinie o alkoholach wyrabianych z owoców bzu. Tu jeszcze krótka, dość istotna wstawka z zeszłorocznego odcinka o wyrobie syropu z owoców bzu.
Lepiej zagospodarować pozostałą pulpę na przykład do wyrobu octu czy nalewki na alkoholu. Wtedy nawet wskazane jest, aby jednak choć odrobinę tego miąższu, soku i aromatu w takiej wygotowanej owocowej pulpie pozostało. Więc jeżeli planujecie zrobić ocet, nalewkę czy nawet te konfitury, można sobie takie odsączanie zrobić na pół gwizdka.
O samym czarnym bzie, zbiorze owoców i ogólnie o obchodzeniu się z nim nie będę się powtarzał, bo ten odcinek miał być krótki. W opisie linkuję Wam więc odcinek o wyrobie syropu z owoców bzu, gdzie rozprawiałem o bzie i tych wszystkich okołobzowych kwestiach przez dobre kilkanaście minut. Okej, wyrób po kolei. W tamtym roku, nastawiając go, nagrałem nawet taką krótką na ten temat pogadankę.
Ja w pierwszej kolejności wybieram ocet. W celu jego wykonania trzeba przełożyć pulpę do słoja, zalać ją ciepłą wodą z dodatkiem cukru, około 4 łyżki cukru na 1 litr wody. Przez pierwsze kilka dni lub przez pierwszy tydzień mieszać co jakiś czas i czekać, aż pojawi się matka octowa.
Przy okazji wyrobu soku, syropu z owoców bzu pozostało mi tych wygotowanych owoców całkiem sporo. Postanowiłem więc zrobić ocet. Przygotowałem duży słoik z szerokim otworem, by ocet mógł swobodnie oddychać, bo to ważne przy wyrobie octów. Słoik miał pojemność około 2,5 albo 3 litry, a przed wyrobem go wyparzyłem. Zrobiłem równocześnie dwa takie nastawy. W każdym słoju mniej więcej po tyle samo wszystkiego. Surowca, zalewy. No właśnie, zalewa. Na jeden słoik przygotowywałem zalewę w ilości około 1 litra, może ciutkę ponad ten 1 litr i posłodziłem ją właśnie na litr 4 dużymi łyżkami cukru, a więc około 50-60 gram było tego cukru. Zalewę przygotowałem na gorąco, to znaczy słodziłem i mieszałem na gorąco, ale po wymieszaniu oczywiście odstawiłem ją do ostygnięcia. W momencie zalewania pulpy owocowej miała ona u mnie temperaturę około 25 stopni. I taka właśnie ma być w momencie zalewania. Po wystygnięciu zalewy zalewam czekające już w słoju owoce bzu, następnie mieszam wyparzoną drewnianą łyżką, przykrywam ścierką i odstawiam w możliwie ustronne, ciepłe, spokojne, ciemne miejsce. Następnego dnia po nastawie postanowiłem trochę ten nastaw wspomóc. Jako wspomagacza użyłem octu jabłkowego własnego wyrobu z poprzedniego roku. Dodałem jedną łyżkę stołową i porządnie wymieszałem.
Przez pierwsze dni, czy nawet około tydzień lub nawet do 10 dni ogólnie poleca się octy mieszać. Głównie aby zapobiec powstawaniu pleśni, na zasadzie, że na przykład coś, co wystaje ponad płyn zbyt długo, jest na taki atak pleśni narażone. Przez te pierwsze dni, gdy to wypychanie do góry jest najbardziej intensywne, zawsze jakaś część tam wystaje. A takie mieszanie ma za zadanie właśnie średnio 1-2 razy dziennie wymieszać całość, także to, co wystawało ponad płyn, zostanie wmieszane w płyn i tym samym zdezynfekowane. Dlatego zaleca się mieszać 1-2 razy dziennie. Ja przez pierwsze około 7 dni mieszałem 1-2 razy dziennie, bardziej jeden, ale czasem dwa, to znaczy nie było przez ten czas przerwy między mieszaniami dłuższej niż doba. Bo z każdym dniem ocet staje się silniejszy, bardziej odporny. Pokrywa się to z procesem wytwarzania się na jego powierzchni matki octowej, która po właśnie około 7, 10, 14 dniach, zależnie od warunków, pogody itd., zaczyna się na powierzchni octu pojawiać, wytwarzać.
W międzyczasie robiliśmy też syrop z owoców bzu, ale metodą babcino-mamową. Jest już o tym odcinek na kanale, bo wrzuciłem go dziś. To była metoda na surowo, bez gotowania owoców i z tamtej pulpy ocet nie wyszedł. Po rozlaniu syropu zrobiłem ocet i już drugiego dnia po nastawie tego octu pojawił się na nim taki kożuchowaty nalot. Mówię o tym więcej we wspomnianym przed chwilą odcinku. Rozkminiam sobie, co to może być za nalot i tak dalej. No i finalnie
ten jeden słój poszedł niestety na straty, ale został mi drugi, który na szczęście wyglądał wyjątkowo zdrowo, a tworząca się na nim matka octowa już po około 11 dniach od nastawu i jednocześnie też po 4-5 dniach od zaprzestania mieszania wyglądała już bardzo solidnie. Pozostał mi już tylko jeden słój i jak widać matka octowa wytwarza się bardzo, bardzo duża, zdrowa i od tego 11 dnia stał sobie tak niemieszany kolejne 11 dni, czyli już razem po 22 dniach od nastawu prezentował się tak. Następnie po jeszcze 5 dniach, a więc po 4 tygodniach od nastawu prezentował się tak. Matka octowa jak widać potężna, co zwiastuje super smaczny i zdrowy ocet. Zdrowiutki, kolor intensywny, a matka octowa solidna, wręcz jak gruby i okazały grzybek kombucha. Tak było 1 października, ale jeszcze ocet odstawiłem i wróciłem do niego dopiero 9 października, a więc po prawie równych 5 tygodniach od nastawu. Ocet ciągle był zdrowiutki, a matka octowa okazała i tego właśnie 9 października zrobiłem odcedzanie octu. Oczywiście wyparzałem wszelkie naczynia, które miały mieć styczność z octem, wyparzałem je, a następnie studziłem przez chwilę, aby takie gorące naczynie, czy to miska, czy butelka i tak dalej, nie wpłynęły źle na sam ocet. Tak samo butelki, do których przelałem ocet oraz ich zakrętki. Ocet odcedziłem przez sito i dodatkowo jeszcze przez gazę. Sama matka octowa niestety trochę ucierpiała podczas odcedzania, ale i ją oddzieliłem od pulpy owocowej, oczyściłem i zalaną zimną wodą odstawiłem do lodówki. Miałem z niej zamiar zrobić kombuczę, ale niestety tego pomysłu jednak nie zrealizowałem. Do dziś żałuję, ale myślę, że jeszcze kiedyś do niego wrócę i spróbuję zrobić kombuczę z takiej bzowej matki octowej. A sam ocet wyszedł super, na początku był trochę mętny, ale z czasem się oczywiście wyklarował. Przechowywałem go w temperaturze pokojowej w ciemnym miejscu lub przykryty szmatkami.
Wyszły prawie dwie całe półlitrowe butelki, jedna została mi jeszcze do tej pory. Z uwagi na to, że miałem tylko dwie jego butelki, to używałem go bardzo oszczędnie, tym bardziej, że chciałem sprawdzić jego trwałość i podtrzymać go jak najdłużej, tak no minimum rok, co mi się udało na szczęście. Zdecydowanie więcej przez ten czas wypijałem octu jabłkowego, którego zrobiłem sobie w tamtym roku potężne ilości, a tak w ogóle to odcinek o wyrobie tego octu też znajdziecie na tym kanale, zresztą podlinkuję go Wam w opisie. Oczywiście po tym roku ocet przetrwał, jest zdrowiutki, jeszcze bardziej klarowny, prezentuje się tak.
W smaku taki kurczę cierpki, bzowy właśnie, taki lekko kwaśnawy, ale naprawdę niesamowity i samo poczucie, że to jest coś dobrego, co teraz przyjąłem sobie do organizmu, jest identyczne jak po occie jabłkowym. No po prostu oba mają ten taki kurczę octowe coś w sobie bardzo, bardzo mocne, takie wyraźne, piękne, cudowne po prostu. No naprawdę miałem mieszane uczucia, ale najwidoczniej nie wiem, po roku może ten ocet dojrzał z bzu, bo naprawdę jest po prostu w tym momencie 10 na 10 go oceniam, no. Cudo.
No i to w sumie tyle w tym odcinku. Bardzo się cieszę, że spróbowałem zrobić ten ocet, bo zupełnie nie wiedziałem, czego się spodziewać, czy w ogóle mi on wyjdzie. A tymczasem na dziś koniec, na zdrowie, powodzenia i do następnego. Cześć!